Co ty mi pokazujesz? Co ty mi pokazujesz? Co? Pytam się ciebie, co ty mi pokazujesz? No co? Na co czekasz? Mam ci powiedzieć, pokaż? Dobra, pokaż. Pokaż mi. Pokaż. No idź. Pokaż, gdzie jest. Gdzie jest byk? Pokaż mi, gdzie byk leży. No pokaż. No idź pokaż, idź pokaż. Idziemy, no. Idź. Chłopie! Co ty znalazłeś? Ja cię kręcę! Ja! Co to jest? Co to jest? Ja! Tak, dobry pies. Grzeczny pies. Pies. Tak, cieszę się, cieszę się. Tak, tak. Dobra, no och, tak. Dobrze, dobry pies, tak. Tak jest, tak, znalazł. Znalazł. Dobry pies głosi, dobry. Dobry, dobry pies. No. Jest dobry, tak, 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 tak. Dobry, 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 siad już, siad, siad Flet. Siad, tak jest. Flet, już starczy, starczy, siad ładnie. Dobry pies, tak. Dobry pies, tak jest. Tak.